Poranek Radia Tok F M.
To jest piątkowy poranek w T O K F M, dwadzieścia pięć minut po siódmej. W tej chwili jest ze mną już pan minister Bogdan Zdrojewski, minister kultury i dziedzictwa narodowego. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry państwu, dzień dobry panu.
Zaraz porozmawiamy o kulturze w sensie nieco węższym, ale na razie zaczniemy od bardzo szerokiego, mianowicie czy pana zdaniem Roman Giertych zajmie w Platformie miejsce ministra Gowina?
Na, na pewno nie zajmie, nie tylko nie ma takiego projektu, ale muszę powiedzieć też, że sposób patrzenia na zdarzenia ostatnich kilku tygodni według mojej oceny obarczony jest wieloma wadami, tak wieloma, że nie starczyłoby tej audycji, aby je wszystkie wymienić.
<laughs> No ale jest w ogóle miejsce dla Giertycha jakieś istotne, nie, nie mówię gdzieś tam w Kłodzku, w Platformie?
Kiedyś spotkałem pana Giertycha z żoną, dziećmi i był bardzo szczęśliwy, bardzo taki zadowolony. Ja powiedziałem mu wtedy, że wyraźnie mu służy ten dystans do polityki, bo jest cieplejszy, jest pogodniejszy, jest też bardziej profesjonalny także w tym zawodzie, który uprawia. I rzeczywiście żona po, po, tak podłączyła się od razu do tej rozmowy i mówi, i oby tak pozostało.
Ale może być różnica zdań w związku, prawda?
Polityka
To się zdarza.
może być, ale ja uważam, że, że wiele osób, które nabiera dystansu do polityki, bardzo sobie ten dystans ceni i ci, którzy wychodzą, oczywiście mają taką tęsknotę, aby wrócić. Gdzieś tam w środku jest to taki bakcyl praktycznie na całe życie, ale wydaje mi się, że im dłużej to trwa, tym bardziej jest ceniony.
To jak pan ocenia, jaki jest sens, jaka jest wymowa, <laughs> jaka jest wymowa
Nie oceniam. Nie oceniam.
tej aktywizacji? Już nie chodzi o to, czy prawda, Michała Tuska reprezentuje, czy Kasię, czy kogoś tam, tylko to wejście tutaj pana Giertycha w sprawę Amber Gold, ten grill, który, o którym <laughs> wczoraj tak głośno było, prawda, że Roman Giertych na jesiennego grilla zaprosił grupę polityków i z Platformy, i y, też z S L D i z innych partii. Co, jak, jak jest, jaka jest wymowa tego?
Roman Giertych do polityki nie wraca, przez co powinien mieć trochę inne oceny. Natomiast próbuje się go przywrócić recenzjami. Według mojej oceny to fałszywy trop. Natomiast trzeba też popatrzeć na ten problem poprzez pryzmat osobistego, także prywatnego problemu syna premiera i wydaje mi się, że trzeba to uszanować. Wydaje mi się, że im mniej przy tej okazji pojawi się takich kompletnie naprawdę nieodpowiedzialnych komentarzy, tym lepiej, bo sprawa rzeczywiście wymaga wyjaśnienia, będzie wyjaśnienie. Wygląda na to, że mamy do czynienia z takim naprawdę gigantycznym, gigantyczną determinacją do tego, aby wszystkie elementy, szczegóły zostały wyjaśnione, ale na to potrzeba trochę czasu i trochę spokoju. Jeszcze raz podkreślam, nie dokonuję w tej materii żadnych ocen, bo byłoby to niewłaściwe.
No tak, ale też minister kultury może ma ważniejsze sprawy na głowie. I ja na przykład przeczytałem z dużym zainteresowaniem, że w pańskiej wizji przyszłości mediów publicznych, tej najbliższej przyszłości, jest coś, co pan nazwał funduszem misji publicznej, czyli jakiegoś rodzaju jak, jakiegoś rodzaju, no, rozumiem, instytucja dysponująca pieniędzmi, które by rozdawała mediom, to by było coś zupełnie, zupełnie nowego w polskiej, w polskiej rzeczywistości. Może pan o tym coś więcej opowiedzieć?
To jest jeden z wariantów. Tych wariantów jest trzy i czwarty mocno zrecenzowany, krytycznie zrecenzowany. Mówię o tym pomyśle, projekcie, który przez pewien czas chodził na rynku, Telewizja bez reklam. On jest niemożliwy do zrealizowania w polskich warunkach, w obecnych warunkach.
No, dziesięć lat temu to był pomysł.
dziesięć lat temu to był pomysł i oczywiście wymagał kompletnego przebudowania, także finansowania mediów. Natomiast dziś na pewno nie jest. Jeżeli chodzi o powrót do ważnego, chyba najważniejszego fragmentu propozycji obywateli kultury, Funduszu Misji Publicznej, to on rzeczywiście był interesujący, on jest ważny i on powinien być budowany tak, aby budowane były poprzez taki fundusz standardy nie tylko dla telewizji publicznej, ale w ogóle dla mediów w zakresie pełnionych funkcji, tych najistotniejszych, nie tylko związanych z kulturą, ale także z na przykład edukacją, czy z taką informacją, która mieści się także w kampaniach społecznych.
Z systemową funkcją mediów. Tak? Bo to jest, mówimy, czwarta władza, ale to jest jedyna władza, która nie, nie należy do państwa, ale jakoś jest odpowiedzialnością tego państwa.
Dokładnie tak. To prawda. To prawda, to znaczy do państwa w jakimś sensie nie należy też sądownictwo, poza tym, że trzeba je finansować. Natomiast jest niezależne.
No, to już wystarczy.
Natomiast no, Fundusz Misji Publicznej też musi być finansowany przez państwo. Natomiast co jest najtrudniejsze i jednocześnie najważniejsze, aby fundusz był niezależny od e, właśnie rządu, od e, decyzji politycznych i tak skonstruowany, aby nie było wątpliwości, że środki finansowe przeznaczone na określone cykle czy określone przedsięwzięcia, a nie pojedyncze programy, co podkreślam, nie budził wątpliwości z punktu widzenia decyzji właśnie tych e, e, związanych z imponderabiliami, z takimi wartościami autotelicznymi, ale wydaje mi się, że to jest możliwe.
Czyli niezależność mediów na przykład.
Czyli niezależność mediów. Wydaje mi się, że i tak w chwili obecnej mało kto to docenia, ale telewizja publiczna i publiczne radio jest w znacznym stopniu instytucją autonomiczną. Przez wiele, wiele lat telewizja i radio były szarpane w jedną lub w drugą stronę, bardzo mocno. Natomiast trzeba pamiętać, że dzisiejszy komfort, ten polityczny, jest chyba największy, choć jest dyskomfort ten finansowy, organizacyjny.
Panie ministrze, wiemy, że jest katastrofa. Tutaj i prezes Dworak, i prezes Braun o tym opowiadają.
Ale chciałem pana jeszcze przy tym funduszu chwileczkę zatrzymać. Ile tych pieniędzy powinno być i skąd one miałyby się wziąć w takim systemie?
Tu są poważne różnice w ocenach, bo oczywiście jak pytamy Krajową Radę czy, czy e, pracowników telewizji, to kwoty, które padają, są e, i wysokie, i nierealne.
No takie szacunki standardowe to jest trzy cztery miliardy na, na funkcjonowanie mediów publicznych rocznie w sumie.
Tak, w chwili obecnej mamy nieco ponad dwa, natomiast według mojej oceny to prawie wystarcza. Znaczy według mojej oceny, jeżeli mamy sytuację kryzysową na świecie, w Europie, mamy trudne czasy także w Polsce, to nie może być tak, że jest jakaś enklawa, w której pieniądz jest łatwy. O tym mówi także często pan premier, że, że telewizja musi się także trochę obkurczyć. Zresztą to się dzieje. Natomiast wydaje mi się, że taki fundusz misji publicznej jest ważniejszy nie z punktu widzenia, ile tam pieniędzy jest, tylko jak on działa, bo on będzie wytwarzać właśnie to, o czym powiedziałem, pewne, pewne, pewien system wartości, co jest najistotniejsze, najważniejsze. I co jest najważniejsze? No, wiemy, że z jednej strony kultura wysoka, z drugiej strony samo promowanie wydarzeń artystycznych, funkcje edukacyjne, programy dla dzieci, teatry telewizji,
No informacja publiczna. Pan premier w Sejmie, to mnie zaskoczyło, po raz pierwszy chyba od kiedy jest u władzy, yy, wygłosił uwagę systemową na temat funkcji mediów publicznych i ich konieczności w obliczu właśnie Amber Gold, gdzie powiedział, że media publiczne szczególnie powinny ostrzegać obywateli, informować.
informacja publiczna, tak.
Yy, Pan minister Rostowski to powtórzył. Proszę mi powiedzieć, czy to jest zmiana nastroju władzy, jakby docenienie tej roli, bo do tej pory ja mam wrażenie, że to raczej było tak, niech to wreszcie zdechnie i będzie święty spokój.
Wszyscy zdajemy sobie sprawę z tego, że Polska jest w Europie dużym państwem, dużym krajem i że w związku z tym telewizja publiczna to jest taki fragment polskiej racji stanu i że spółka Skarbu Państwa musi być objęta pewną ochroną, pewną opieką i także odpowiedzialnością. Widać to zwłaszcza wtedy, kiedy pojawia się kryzys. Widać to zwłaszcza wtedy, kiedy pojawiają się zagrożenia. Jak wszystko jest dobrze, to oczywiście i środków finansowych sporo, to, to my trochę to lekceważymy. Natomiast w chwili obecnej wydaje mi się, że wszyscy doceniamy znaczenie prawdziwej informacji, bez względu na to, czy chodzi o powódź, czy o środki finansowe, kryzys, czy o zjawiska gospodarcze, czy także o możliwości państwa polskiego kooperowania z rynkiem na przykład azjatyckim, że ta informacja ma wartość dla pojedynczego obywatela. Natomiast jak jest z tą informacją, no to rozmawialiśmy troszeczkę przed programem o recenzjach na przykład w obszarze kultury. Musimy powiedzieć, że kryzys dotknął wszystkich obszarów, także w jakimś sensie mediów, samego dziennikarstwa. Ten kryzys według mojej oceny nie jest zbyt głęboki, ale od czasu do czasu wszystkim doskwiera, także środowisku.
To jest pan bardzo łaskawy, bo w naszym środowisku panuje opinia, że kryzys jest fundamentalny.
To, że on jest fundamentalny, to, to być może, natomiast, bo, bo jest ważny. Natomiast jaka jest jego skala, e, tego niestety nie da się tak e, jednym zdaniem e, opisać, ale rzeczywiście mamy do czynienia z poważnym problemem.
No tak. Ale czy ja dobrze zrozumiałem, że y, linia programowa Platformy Obywatelskiej wobec me- problemu mediów, w tym mediów publicznych, ulega zmianie, że, że ten problem został doceniony i że te słowa pana premiera i pana ministra finansów, bo pan już wcześniej to deklarował, że one są wyrazem tej zmiany.
Ewoluuje pogląd e, w naturalny sposób i nie widzę w tym nic specjalnie zaskakującego, natomiast rzeczywiście ewoluuje. O jednej rzeczy powiem, dlatego że rzeczywiście sprawując taki czy inny urząd, wszyscy kontaktujemy się z bardzo różnymi środowiskami, nie tylko tymi, które podlegają bezpośrednio w danym resorcie i też nabywamy określonej wiedzy, która sama w sobie ma pewnego rodzaju wartość. Ja pamiętam te pierwsze moje kontakty z telewizją i wydawało mi się, że największa rzecz, która tam najbardziej budzi wątpliwości, to główne wydanie dziennika telewizyjnego i produkcja filmowa. Dziś widzę wyraźnie, jak, jakim skomplikowanym organizmem są media publiczne, czyli i radio, i telewizja, i ośrodki regionalne, za którymi bardzo się często opowiadam. Uważam, że to jest też ten ważny fragment tego dziedzictwa medialnego, budowania szans na tą małą ojczyznę, na tą integrację w regionach przecież przebudowanych na skutek reformy administracyjnej. Więc to rzeczywiście się tak dzieje, ale patrzę też na ostatnie kłopoty na przykład animatorów w obszarze filmu. Deklaruję, że na przyszły rok będą środki finansowe właśnie na animację, animację dziecięcą. Chcę pozyskać także dla tych środków finansowych właśnie telewizję publiczną, aby tych środków było koniec końców więcej, kilka milionów, a nie kilkaset tysięcy. I aby uratować ten dorobek, który jest z jednej strony poza telewizją, ale uwarunkowany właśnie telewizją. I tak patrząc na te łańcuszki poszczególnych zdarzeń, lepiej widzimy, jak, jaki jest to zespół naczyń połączonych i odpowiedzialność w związku z tym pojawia się na tym no, nieco wyższym poziomie, nie ulega wątpliwości.
Panie ministrze, ustawa, ustawa telewizyjna miała być, nie ma. No już, już ten temat i pan minister Boni, i pan minister sam omówiliście, ale właściwie co nam przeszkadza? No bo mhm. przecież pan siódmy, dobrze mówię, szósty rok jest ministrem kultury.
Piąty się kończy.
No, piąty się.
Za moment szósty się zacznie. Podejść było cztery, przypomnę. Jedno podejście było wetowane, drugie podejście w ostatnim głosowaniu było odrzucone. Trzeci projekt okazał się projektem przeregulowanym. Natomiast pracę, którą wykonałem w ostatnim czasie, muszę powiedzieć, Jeżeli chodzi o efekt, jestem dość zadowolony z tego, co jest, co, co, co mam na biurku, dlatego że mam pierwszy raz z prawdziwego zdarzenia pełną analizę rynku europejskiego i wszystkich negocjacji z Komisją Europejską na temat wszystkich możliwych rozwiązań a propos finansowania telewizji publicznej w Hiszpanii, w Niemczech, w Portugalii, Finlandii, et cetera, et cetera. Mam też analizę prawną orzeczeń sądowych w różnych krajach, ale także w Strasburgu. I wyłania się z tego dość dobry obraz przede wszystkim ograniczeń, ale także niezbędnej odpowiedzialności tych, którzy będą konstruować jakikolwiek projekt w tej materii. I muszę powiedzieć, że patrzę z największym uznaniem na to, co udało się w, u naszych sąsiadów zachodnich. Tam pracowano nad ustawą medialną dokładnie dwanaście lat. Zakończono tę pracę w ubiegłym roku. Jest dwuletnie vacatio legis. Ustawa zaczyna wchodzić pierwszego stycznia dwa tysiące trzynastego roku i pomimo tego, że budziła pewne kontrowersje i y, była przedmiotem sporej debaty publicznej, y, udało się rzeczywiście uzyskać efekt, w rezultacie którego media publiczne niemieckie i radiowe, i telewizyjne będą objęte sporą gwarancją właśnie w tym systemie finansowym. Ja nie mówię, że to jest najlepszy model w tej chwili w e, Europie, choć ale na pewno jest to model dobry.
Ale przynajmniej jeden dobry.
Jeden z e, wariantów, który także e, będę proponować.
To kiedy ta ustawa w Polsce?
Według mojej oceny prace nad e, projektem konkretnej ustawy, nie założeń, tylko konkretnej ustawy mogłyby się rozpocząć na początku przyszłego roku. Natomiast ja muszę mieć decyzję kierunkową, jaki wariant wybieramy. Jest też wariant przejściowy, czyli dążymy do takiego rozwiązania właśnie systemowego, ale nie pozostawiamy telewizji bez, bez pewnej opieki, bez pewnej pomocy.
Bardzo dziękuję. Minister Bogdan Zdrojewski był moim rozmówcą. Dziękuję, panie ministrze.
Dziękuję bardzo.